Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zrecenzuję dla Was zestaw Lego Ninjago z sezonu 11. Jego numer katalogowy to 70672. Nie wiem, ile dokładnie posiada elementów. Posiada trzy minifigurki. Cole'a, Kaja oraz, no, nie wiem, jak go nazwać, ale chyba burzyciel ten wąż to jest. Według mnie zestaw fajny, a teraz przechodzimy do samej konstrukcji. Tak prezentuje się ta cała konstrukcja. Jak widzimy, nad jednym kołem posiada flagę z shurikenem. Posiada także trzy miecze, które chronią, no chyba silnik. Według mnie no, ten pojazd jest fajny. Po dwóch stronach masz sól shootery. Tak prezentuje się z drugiej strony. Cała konstrukcja no według mnie fajna. Posiada dużo takich skalnych elementów. Ma także jedno miejsce na figurkę i według mnie jest to bardzo ładne. Teraz przechodzimy do figurek. I w tym momencie przyszedł czas na podsumowanie. Ten zestaw posiada aż 212 elementów. Jego cena katalogowa to 90 zł. Bez grosze. Ja go zakupiłem w Kinderlandzie w Frankfurcie za 19,99 euro. No i według mnie ten zestaw jest bardzo ładny. Na początku jak go wypuścili, miałem do niego mieszane uczucia, był dla mnie taki brzydki, ale teraz jak go mam, to widzę, że ma też sporo takich detali. I według mnie też jest, no po prostu jest fajny, tylko szkoda, że nie ma żadnej figurki z zakazanej Spinjitzu, bo jeśli komuś brakuje jakichś takich skalnych elementów, to może go także zakupić. Był tam także tak dość duży woreczek z brońmi, które się do niczego nie przydały. Chyba tylko jedna lub dwie tam przydały się, ale dla mnie no zestaw bardzo ładny, więc no dziękuję za oglądanie. Pa.